Hej, siemanko, witam was bardzo serdecznie, ja jestem milosztor i zapraszam was na kolejny odcinek z Trials Fusion w wersji beta na PC-cie. Przypominam, że gram na padzie od Xboxa 360, więc niech was nie zmylą te przyciski w menu. One czasami się zmieniają na te z klawiatury, ale to dlatego, że po prostu jeśli minimalnie ruszymy myszką, to te przyciski automatycznie się pojawiają. Dzisiaj oczywiście jedziemy sobie kolejny event, czyli Arctic Open. Zatem uruchomimy sobie te trasy i z tego co widzę, to tutaj mamy więcej tych tras niż w evencie pierwszym. Ale zobaczymy. Tutaj ukończyłem tylko dwa pierwsze wyścigi plus tutorial, zatem pojedziemy sobie od początku. No i tyle. Także serdecznie Was zapraszam. Pierwsza trasa to Sky or Ride. W tym tutorialu nauczyliśmy się nowej umiejętności. Może nie tyle umiejętności, co pokazano nam, w jaki sposób mamy się wspinać na bardzo strome zbocza. I właśnie w tych trasach prawdopodobnie będzie to zaprezentowane, będziemy musieli właśnie z tego korzystać. Także jedziemy. Oczywiście zachęcam Was do tego, abyście non-stop śledzili to, co się dzieje właśnie gdzieś tam w tle, bo warto. Mam nadzieję, że po poprzednim odcinku jesteście pozytywnie nastawieni właśnie do tej gry. Wow, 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 shit. Kurde, prawie. Lubię robić sobie te front flipy i backflipy, fajnie to wygląda. Jak sama nazwa wskazuje tego eventu, tutaj mamy do czynienia właśnie ze śniegiem. Wow, <laughs> już się tutaj bawię. Okej, i teraz, o kurczę, trochę źle spadłem, dokładnie, nie było to idealne. No ale trudno. Czy to już będzie koniec? A jeszcze na tych rurach sobie pojedziemy. I tu już jest koniec. Dokładnie. Mam gorszy czas, ale to jest nieważne. Wybieramy kolejną trasę. Tutaj podsumowanie. Nie wiem, do kiedy beta będzie dostępna, dlatego postaram się tutaj Wam nagrać jak najwięcej rzeczy z niej. Też jestem ciekaw, w jakiej cenie właśnie te Trials będzie. Założę się, że albo gdzieś, kurczę, faktycznie w granicach tej stówy, albo może za 5 dych. Nie potrafię stwierdzić, bo nie czytałem o tym, czy to będzie pełnoprawna gra.
Attention workers. Our last major industrial accident was 14 minutes ago.
Keep up the good work.
You riders are lucky.
Okej, co tu się dzieje?
The way to making these obstacles for you.
Wow, tam wszystko płonie.
Warning. Somatic methane emission detected in Area 16.
No, mam lepszy czas niż poprzednio. Oj, to jakiś reaktor widzę wybucha. Kurde, fabryka się sypie, <laughs> trzeba uważać. Dobra. Wow, spokojnie tam. Jakiś Dexter pewnie tam pracował. I koniec. Ups, chyba jakiś przycisk uruchomiliśmy. Oj. No to się chyba zagotowało w środku. I chyba zaraz to wybuchnie. <laughs> W powietrze. UFO, normalnie UFO. No dobra. Przewijamy. Udało mi się zdobyć złoty medal, super. Mamy 8. poziom. Czy coś odblokowaliśmy? Tak, odblokowaliśmy chyba koła? Koła czy cały motocykl? No nie wiem. Okej, no to teraz idziemy już trasy, których nie znam zupełnie. Nie są mi w ogóle znane. Tu widzę, że wszystko zablokowane, czyli prawdopodobnie odblokowaliśmy po prostu jakiś typ kół. To może potem to zobaczę i wam pokażę. Aczkolwiek właśnie nie wiem, czy w ogóle w becie można cokolwiek tutaj zmieniać przy tych autach. Wow! A to ci niespodzianka. O kurde, ale zajebiście to wygląda. Jakiś kurcze...
<laughs> This is all just one big happy world, isn't it? <laughs>
O, niech się nie zawali. Kurde, naprawdę niesamowite wrażenie na mnie to robi. W jakichś ruinach jesteśmy starożytnych. Wszystko tu się wali. To wygląda, jakbyśmy w powietrzu wisieli w ogóle, na tych skałach. I tak to faktycznie chyba jest. Chociaż nie, widzę, że tam do ziemi to dosięgasz. Okej, wygraliśmy. Wow!
Notice to all visitors entering this area. Be careful of long drops.
<laughs> Nie wiem, czy już usłyszeliście to, co koleś gadał. To on powiedział, że uwaga dla wszystkich odwiedzających, uważajcie na wielkie przepaście. <laughs> Outfit, outsider. Dobra, dostaliśmy chyba jakąś koszulkę czy coś ten deseń. Zatem wiecie co? Poczekajcie, może sobie tutaj wejdę i zobaczę, czy faktycznie mogę sobie coś zmienić, tak z ciekawości. Teraz sobie zobaczymy, czy to ma jakiś wpływ. Ok, tu jest wheels. A, no proszę, faktycznie odblokowaliśmy. Mamy tutaj dostępne do kupienia dwie tarcze jakieś. Ale one chyba nie mają żadnego wpływu na jazdę, tylko po prostu to jest wygląd. O, mogę sobie obracać, fajnie. Kurde, ale to nie wygląda tak samo jak tutaj, bo myślałem, że to będzie czerwone, bo czerwone pasowałoby właśnie do całego stylu.
Takie jest podstawowe. Ale i tak to wezmę, to jest dosyć fajne. 2200, equip. Dokładnie. W ogóle zobaczcie, tu mamy jeszcze inne na kolejne levele. Reach level 150. No zobaczcie, że możemy właśnie sobie mniej więcej ocenić, jaki to jest maksymalny poziom. Nie wiem właśnie, czy to jest 150, czy jest jeszcze wyższy. Ale no na pewno tego jest sporo. Aha, tu jeszcze kolory. Uuu, nice, słuchajcie, no bardzo fajnie to się prezentuje, podoba mi się. Weźmy taki chamski czerwony. Bardzo fajnie to się prezentuje. Okej. I motocykl tak samo. Dobra. Zajebiście. Okej. Tu mamy jeszcze body kit. A tu mamy zablokowane. Earn a gold medal on crank. Spoko. A, to są jakieś tam upgrade'y już wtedy. Okej, dobra. To z tego wychodzimy. I jeszcze zobaczmy a propos naszego ridera. Naszego kierowcy. A wybierzmy to. Kurczę, no i nie widzę, żeby coś tu było odblokowane. Tu też nic nie ma. Przyjrzymy wszystko po kolei. A, tutaj chyba nam się blokowało. Okej. 1500 na gołą klatę. Czemu nie? Helmet. Taki sobie. Zobaczmy jeszcze, czy coś jeszcze mamy. O. Spójrzmy. <laughs> Trochę nie pasuje do tej koszulki, co? Tak te spodnie jakby odstają z przodu. Tak śmiesznie to wygląda. Sztucznie. Dobra. Jeszcze zobaczę tutaj, co jest. Tu nic nie ma. Aha, to jest zablokowane i to też. No dobra, to co? Jedziemy w ten sposób. Ubrani. Tu mamy jakieś jeszcze wiadomości. Aha, tu mamy, że update, znaczy upgrade naszego stroju. A, tu się pokazuje, co dokładnie odblokowaliśmy. Okej, no dobra, to tyle. Wracamy do naszej kariery i wybieramy kolejny poziom. Peak Performance. Oczywiście nasz motocykl, który zmodyfikowaliśmy, bierzemy. No i jedziemy dalej. Yeah. Fajne jest to, muszę przyznać. O, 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 no, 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 no. O, Jesus, ale ja to zrobiłem. Cholera jasna. Ale mi się udało.
Sunny outside. Just focus on your run.
O, dobra.
Don't let him disturb you.
Oj, źle skoczyłem, cholera. Dobra. Bardzo dużo checkpointów tu jest. Chociaż w sumie nie ma co się dziwić, bo tutaj jest na razie poziom easy tych tras.
Dobra, to już jest meta? Tak. Okej, srebrny medal. Uuu.
Welcome to the Samsara Laboratories.
<laughs> Okej. Dobra, jeszcze 10 medali i będziemy mieć kolejny poziom. Super. I zostały nam jeszcze 3 trasy, w tym ostatnia to jest, widzę, że coś innego. To nie jest jakiś zwykły przejazd, to jest podobnie jakaś inna dyscyplina jak w przypadku pierwszego eventu, gdzie ostatnią dyscypliną, gdzie ostatnia dyscyplina polega na tym, że nie możemy właśnie kontrolować, wychylać naszego pojazdu i musieliśmy tylko korzystać z gazu i hamulcu. Tutaj mamy prawdopodobnie coś innego. Jakieś wysokie skoki, może jakieś triki czy coś, no nie wiem. Zobaczymy.
Please report all ecological catastrophes to the Public Relations Department.
Wow. A! Okej. Szybko idziemy dalej. O kurde, doskoczę? Dobra, udało się. Dobra, meta. Boom! <laughs> I wpadliśmy do jakiejś, nie wiem, poczekalni, jakiejś kawiarni burgerów. To pod nami był ten, jak to się nazywa? Galeria, o, galeria jakaś. Prawdopodobnie. I Fusion Factory. Dobra, ostatnia trasa taka normalna. I na końcu zobaczymy, co dla nas twórcy przygotowali. Właśnie w tym... Co to za kamera? Aha. Wow! Holy shit!
There you are again. In a manner of speaking.
What the hell? No muszę przyznać, że jestem... Wow! Niesamowicie zaskoczony. I oczywiście pozytywnie.
Attention visitors, we are performing maintenance and would like to warn you of abruptly shifting floors.
Nie no, super to się prezentuje, naprawdę. Bardzo mi się to podoba. Mega sprawa. Wow, co tu się dzieje? Świetne, no to jest świetne. A! Wow! O kurde, no niesamowite. Naprawdę. Ciekawe, czy są... Wow! Ach! Ciekawe, czy są potem na przykład jakieś alternatywne drogi. Że na przykład jeśli nie uda nam się gdzieś skoczyć, to czy możemy na przykład jakimś innym poziomem jechać. O matko, co tu się dzieje?
Okej. Wow! Coś chyba nie wyszło, co? Oj, crash! <laughs> Okej. Lol. Zajebista sprawa, wam powiem. Naprawdę. Zajebiste. Okej. Prawdopodobnie jeśli udałoby mi się trafić na tą taśmę tam, która tak jechała, to pewnie byłaby jeszcze jakaś cutscenka, żebyśmy gdzieś tam pojechali na niej. Do jakiegoś bagażowego luku czy coś. Okej, mam Big Air, fly like an eagle, plummet like a lemming. Cokolwiek to znaczy, mamy chyba lecieć wysoko, czyli pewnie tu będzie jakaś skocznia i prawdopodobnie będziemy musieli po prostu albo gdzieś wylądować, tak wnioskuję po tych okręgach, po tej ikonce, albo polecieć jak najdalej. No zaraz się okaże. Dystans. Bail out with Y and... A, w ten sposób. Łe, coś słabiutko. Dobra, powtórzmy to może jeszcze raz. Bail out with Y, aha, okej. Bo ty możemy jeszcze właśnie wyskoczyć z naszego motocyklu. Czy tam motocykla. No cholera, no tak coś słabo to wygląda. A jak... Może mogę jeszcze dalej podjechać, w sumie nie wiem. Moment. Nie, tak to nie działa. To jest taka chyba pseudo skocznia, tak jak narciarze właśnie skaczą. No dobra, ale kurczę, strasznie blisko to leci. Muszę jakoś wyczaić system w jakiś sposób. Dobra, może się tak rozpędźmy. No nie mogę nim kierować. To jest właśnie zastanawiające, w jaki sposób mogę tak daleko polecieć. A spróbuję inaczej, spróbuję... Oj, w tym momencie może. O! Tu już lepiej. New personal record. Ale to i tak daleko jeszcze można skoczyć. Dobra, jeszcze raz spróbujmy. Chciałem, kurczę, tam naprawdę gdzieś doskoczyć dalej. Nie no, 37 metrów. Cholera jasna, no. Cholera go tam wie. W którym momencie trzeba najlepiej skoczyć właśnie. O, teraz chyba dosyć dobrze skoczyłem. 45 metrów. Ale i tak bardzo słabo. Widzę, że to naprawdę daleko można polecieć. Dobra, ostatni raz próbuję. To już ostatni. No dobra. Będę musiał potem to rozkminić. Okej, słuchajcie. Ile w ogóle? Aha, 90 metrów, żeby zdobyć srebro. O kurczę. No mówię, naprawdę daleko można skoczyć. No ale nie mam pojęcia, w jaki sposób to zrobić. No dobra. To tyle na ten odcinek. I tak jak mówiłem, kolejny event odblokuje się dopiero 5 kwietnia. Jednak nie wiem, czy on nie będzie już dostępny tylko i wyłącznie dla pełnych wersji, bo w kwietniu Chociaż wiecie co, chyba do tego czasu jeszcze nie wyjdzie ta gra, bo ona wychodzi gdzieś w połowie kwietnia, więc wydaje mi się, że one po prostu będą dostępne w kwietniu w wersji beta, a te dalsze będą już dostępne tylko w wersji pełnej. Zatem, jeśli oczywiście to się odblokuje, to Wam nagram coś jeszcze z tego. No i tyle w tym odcinku, słuchajcie. Mam nadzieję, że te dwa odcinki, które się pojawiły, Wam się spodobały i czekacie właśnie, będziecie czekać na te dwa kolejne. No i jeśli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzach. No i cóż, ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się. Hej!